To znaczy ja nie mam co do tego wątpliwości. Ty powiedziałeś o tym, że mm, słuchasz wystąpień osób, które mówią o sztucznej inteligencji, i ja jestem jedną z tych osób, które czasami mówi o sztucznej inteligencji na konferencjach. Ja uważam dwie rzeczy a propos sztucznej inteligencji. To znaczy, po pierwsze, my sobie nie zdajemy sprawy z tego, my, mówię, zwyczajni zjadacze chleba, tacy jak ja, nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak rozwinie się sztuczna inteligencja w ciągu najbliższych kilku lat. I to jest, myślę, rzecz, która wszystkich nas zaskoczy. Dzisiaj, kiedy myślimy o sztucznej inteligencji, myślimy o czacie G P T i jakoś utożsamiamy czat G P T z synonimem ze sztuczną inteligencją, że to są jakoś synonimy. To nie są synonimy. Znaczy sztuczna inteligencja to jest czat G P T, ale czat G P T to nie jest, znaczy nie tylko czat G P T jest sztuczną inteligencją, więc myślę, że ten rozwój będzie wykładniczy, gigantycznie szybki i niezwykle silnie wpływający na to, w jaki sposób funkcjonujemy. No i tutaj gdybyśmy sobie popatrzyli na miejsca, w które dzisiaj sztuczna inteligencja, w których jest sztuczna inteligencja wykorzystywana i absolutnie bije na głowę ludzi, no to oczywiście od tych najprostszych rzeczy typu ok, no sztuczna inteligencja pisze mi teksty na stronę internetową, ale ja muszę powiedzieć, że ja jestem tą osobą, która